Zadanie dziewiąte, matura 2024. Jest to rozwiązanie równania, ale równania troszeczkę trudniejszego. Zobaczmy. Mamy x do potęgi trzeciej minus 2x kwadrat minus 3x plus 6. Oczywiście delta nie wchodzi w grę, bo mamy x do sześcianu. Nie wchodzi nam tutaj w grę też przenoszenie xów na jedną stronę, bo to nie jest równanie liniowe. W momencie, kiedy mamy wielomian, próbujemy sobie przypomnieć, co mogliśmy zrobić. I teraz tak, albo możemy wyciągnąć jedną liczbę przed nawias, albo jedno wyrażenie przed nawias, jeżeli się da. No tutaj niestety takiej opcji nie ma, bo przy szóstce nie ma już x-a. Więc drugim pomysłem, który powinien przyjść do głowy, to jest grupowanie wyrazów. Grupowanie wyrazów, czyli wyciąganie wspólnej części przed nawias z pary, jeżeli tak się da. I zobaczmy, z pierwszych dwóch liczb możemy wyciągnąć x kwadrat, bo jeżeli zostawimy tutaj x minus 2, no to wyjdzie nam x do trzeciej minus 2x kwadrat, co by się zgadzało. Jak wyciągniemy z dwóch kolejnych minus trójkę, to zostanie nam x odjąć 2. No i teraz sobie porządkujemy, czyli x minus 2 przenosimy, x kwadrat minus 3 równa się 0. No i teraz, co ja tutaj zrobiłam? To jest takie przejście i nie wszyscy mogą zrozumieć. Jeżeli zrozumiałeś, leć sobie dalej. My tutaj próbujemy wyciągnąć x minus 2 przed nawias. Jeżeli ja wyciągam przed nawias, to w drugim nawiasie przenoszę te wyrażenia, które nam tutaj zostały. Czyli mam x kwadrat faktycznie minus 3. Myślę, że to powinno być przynajmniej jasne, bo to są takie rzeczy, które na pewno na maturze będą. No i teraz przyrównujemy sobie każdy z nawiasów do zera, czyli x to 2 oraz x kwadrat minus 3, czyli x kwadrat to 3, zatem x to jest pierwiastek z 3 lub x to jest minus pierwiastek z 3. Możemy to ładnie zapisać w nawiasie klamrowym te wszystkie odpowiedzi i mam nadzieję, że jest to jasne. To jest taki zalążek równań. Bardzo, bardzo zapraszam na stronę z kursami. Trwa teraz mega promocja, minus 30% kursy tylko w tym miesiącu dla Was, moi kochani, którzy mnie tutaj słuchacie, tylko i wyłącznie dla Was ten rabat. Także zachęcam do wejścia właśnie na tą stronę. Myślę, że jeżeli chcesz się przygotować i potrzebujesz uporządkowania wiedzy z każdego działu, powtórki wspólnej, rozwiązywania arkuszy, no to idealnie trafiłaś. Zapraszam Cię serdecznie. Pa, pa.